No, moje pszczółki pracowite, robotne, udało wam się dojść do finału. Ale tylko jedna dostanie ten projekt. Tak więc jeżeli któraś chciałaby na koniec miesiąca troszkę więcej miodku, to musi się wykazać. Pamiętajcie, w życiu trzeba sobie wybrać cel i iść prosto do niego. Ja jestem tu, gdzie jestem i idę prosto, tylko jak mam dobry humor. A wy musicie sobie na ten luksus zapracować. Do roboty. Złociutka, no nie powiem. Nie idzie ci źle. Ale spodziewałem się czegoś więcej po mojej ulubionej pszczółce. Koleżanka, nie powiem, zasuwa po ten miodek, zasuwa. Ale wolałbym ciebie na tym stanowisku. Jeśli tak dalej pójdzie, no to nie wiem.
Panie Delfinie, Adrianie, masz tę robotę. Takiego szefa projektantów potrzebuję. A dziewczynki niech się pomęczą. Wiesz, czym się różni baba z korporacji od świni? Niczym. Obie ryją.
Mam teraz walizkę rozwiązań na przebranie. Z księżycem założę sojusz wart nieba. Dyniowe pole będzie nam świadkiem, bo teraz wierzę w każde zdarzenie. Pójdę po rozum, później po zmierzchu. Rozłupię na strzępy swoje zmartwienia. Pójdę po rozum, później po zmierzchu. Rozłupię na strzępy swoje zmartwienia.